Witam. Tak, słuchajcie, wygląda moje akwarium mniej więcej z połową mocy światła. Zmieniłem trochę ustawienia, tak żeby właśnie w ten sposób było. Około 6 godzin teraz świeci się tylko z maksymalnym, ale przez większość dnia jest właśnie taki półmrok, bo stwarza on naprawdę najlepszy efekt. Super tło, te neonki niesamowicie się błyszczą. Ale słuchajcie, dzisiaj nie o tym. Tam, słuchajcie, za tym kołeczkiem znajdują się wyloty z filtrów. Między innymi znajduje się też wylot z filtra z pada mini. On kończy się taką rozszerzoną końcówką po to, żeby rozproszyć trochę ten strumień wody, żeby nie był jeden taki skupiony, tylko taki bardziej rozproszony. I jakież moje było zdziwienie, kiedy któregoś z dnia zobaczyłem, że tam na wylocie właśnie na końcówce tej znajduje się ikra. Bardzo mnie to zdziwiło, że w takim miejscu. I jedyna rybka, jaka mogła złożyć ikrę w tym akwarium, to najprawdopodobniej jest kirysek aspidoras poecilus. One już złożyły raz w tym akwarium ikrę, kiedyś po prawej stronie, tam gdzie mam termometr. Na tym termometrze widziałem kilka ziarnek, kilka było też na szybie, te na szybie potem znikły, najprawdopodobniej zjadły je zbrojniki, ale te na tym termometrze utrzymały się dość długo, ale finalnie się chyba zepsuły, nic z nich nie wyszło. Kiryski te też składały wielokrotnie ikrę w poprzednim akwarium, w tej kostce, gdzie one czekały na tą 240. Tam wielokrotnie widziałem ikrę złożoną. Czasami się udało, że coś tam się z niej wykluło, ale zazwyczaj to też chyba zbrojniki zjadały, ale nigdy, nigdy nic się nie odchowało. No ale tutaj to naprawdę miejsce, w którym teraz złożyły, jest dość hardkorowe. Kiryski, jak i zazwyczaj wszystkie ryby składają ikrę właśnie w miejscach takich, gdzie przepływ wody jest dość spory, tak żeby ta ikra była cały czas tą świeżą wodą opłukiwana. No ale tutaj to już grubo, grubo przesadziły. Słuchajcie, to nie jest tak, że ta ikra znajduje się tylko i wyłącznie gdzieś tam po boku na krawędzi od spodu czy coś ten. Ona jest złożona na całej powierzchni od góry na tym wylocie, na tym rozszerzeniu. I powiem Wam szczerze, że się zastanawiam, jakim cudem one dały rady wpłynąć w ten silny prąd. Druga sprawa, tu po lewej znajduje się wylot z hydroponiki, tam z sampa. I podejrzewam, że w tej rurce też może być złożona ikra, ponieważ tam też jest przepływ wody, ale strumień jest dosyć słaby, bo tam jest dosyć gruba rurka, a nie ma aż tak dużego przepływu, więc tam parę razy widziałem już zbrojnika czy strójsomy, który gdzieś tam sobie w środku jadł coś tam i wystawał mu tylko ogon, więc nie zdziwiłbym się, gdyby tam też była składana ikra. Tam prędzej wpłyną, ale tutaj, no tutaj to jestem naprawdę w szoku. Zobaczcie, że ta ikra nie jest tylko i wyłącznie na krawędzi, ale są też pojedyncze ziarenka dużo, dużo dalej. Całe szczęście u kirysków jest tak, że ikra jest zapładniana Nie po złożeniu, tylko wcześniej i jest złożona już zapłodniona, więc nie ma obawy, że te jajeczka nie są zapłodnione, bo nie wiem, czy tam samiec dałby radę za samicą wpłynąć. W każdym razie jakaś samiczka tam wpłynęła i tą ikrę złożyła. Tu zobaczcie wyłączony na chwilę prąd wody, żeby zobaczyć dokładnie położenie, w jakim to jest. Zobaczcie, że to jest totalnie nad wodą. Co oczywiście nie przeszkadza, no bo to jak jest strumień wody, to one sobie po tej wodzie tam mogą wpłynąć. Ale naprawdę jest to jakiś wyczyn. No i jest to bardzo, bardzo ciekawe. No do tej pory jeszcze czegoś takiego nie zaobserwowałem nigdy na wylocie z filtra. Żadna ryba nigdy nie złożyła mi ikry. A tu kiryski, proszę bardzo, dały radę. Zobaczcie dokładnie, jak to wygląda. Słuchajcie, no nad powierzchnią wody. Niezwykle ciekawe. Szczerze powiem, że ja tą ikrę tam zostawię. Tak, zobaczcie, wygląda już to po włączeniu. Ja tą ikrę, słuchajcie, tam zostawię, bo jestem niesamowicie ciekawy, czy to się uda. Czy po prostu taki inkubator, w którym miejscu to w ogóle nic nie zje, w którym miejsce, w którym woda cały czas to opływa, nie trzeba to ani wachlować, ani nic z tym robić. Czy to się sprawdzi? Bardzo jestem ciekawy. Jedyna obawa jest tylko taka, że oczywiście nie dowiem się o efektach, bo <laughs> jeżeli te kiryski nawet się tutaj wyklują, to wpadną do akwarium. I pierwsze ryzyko jest takie, że najpierw muszą dopłynąć do dna, potem się gdzieś schować, a potem jeszcze odrosnąć do takiego rozmiaru, żebym ja je zobaczył, że się odchowały. Co się oczywiście może zdarzyć, bo jest parę zakamarków w tym akwarium, do którego nic nie wpłynie. I w zasadzie poza rodzicami to w tym akwarium ich nic nie zje, no bo neonki raczej ich nie zjedzą, sturisomy raczej też nie, zbrojniki myślę, że też sobie nie dadzą z nimi rady. Więc jest duża szansa, że one się tutaj odchowają, także no zobaczymy za jakiś czas. Tak to zobaczcie wygląda już od spodu, kiedy ta sama woda, zobaczcie, wpływa. No i jeżeli ten kiryszek tutaj wpadnie, wleci w to akwarium i nic go nie zje po drodze, no to myślę, że jest szansa, że się jakieś tam odchowa. No ale najpierw muszą się wykluć i zobaczymy, czy to jest dobry inkubator. No lepszego to sobie chyba samemu bym nie zbudował, a kiryski też raczej by lepszego nie znalazły.
Oczywiście ikrę cały czas obserwuję. Trzeci dzień, kiedy to ikra miała się już wykluwać, nagle zrobiło się jej znacznie, znacznie więcej. Kolejny raz, dokładnie w tym samym miejscu, znowuż któraś z samiczek postanowiła złożyć ikrę i jest jej dwa razy więcej. Zobaczcie, wcześniej to było tak delikatnie na krawędzi jakieś tam pojedyncze ziarenka, a teraz są co najmniej dwa takie duże place. Gdzie widać ewidentnie, że co najmniej dwukrotnie jeszcze samiczka musiała się tutaj dostać i tą ikrę złożyć. Czy poprzednia się wykluła? Na tym filmie jeszcze tego nie widać. Widać jeszcze te pojedyncze ziarenka, takie zwłaszcza te na górze, na wylocie, co są i na krawędzi. Jest ona dużo ciemniejsza, ale nie jest cały czas zepsuta, więc jest szansa, że się wykluje. Jak tylko, słuchajcie, zauważę gdzieś w akwarium pływający jakiś mały ogonek, na pewno Wam to nagram i na pewno o tym wspomnę. Na tę chwilę, słuchajcie, ja tego w żaden sposób nie odkładam. Niech to sobie tak leży, ja to wszystko pozostawiam naturze. Jak się uda, będę się cieszył niesamowicie. A jak nie, no to przecież będzie następna szansa. Myślę, że te kiryski na pewno co jakiś czas będą gdzieś sobie tą ikrę składać i na pewno kiedyś może się w to zabawimy, może ją odłożę, odchowam, ale na razie będę obserwował, co się stanie z tą. Na dzisiaj to tyle. Do zobaczenia. Cześć.